Moi drodzy, może jesteście zaskoczeni niektórzy, co tak mało tych błogosławieństw dzisiaj. Jesteśmy przyzwyczajeni do ośmiu błogosławieństw, a dzisiaj są tylko cztery. Dlaczego tak? Czy Kościół skrócił tę Ewangelię, żeby nie było za długo? Czy o co tutaj chodzi? Już tłumaczę. Gdy mówimy o ewangelicznych błogosławieństwach, to zwykle nasze myśli świadomie czy mniej świadomie idą w stronę piątego rozdziału Ewangelii Mateusza. To jest początek kazania na górze. Kazanie na górze, piąty, szósty, siódmy rozdział Ewangelii Mateusza, swego rodzaju kwintesencja Ewangelii. Ale dzisiaj, jeśli uważnie słuchaliście, to może wychwyciliście, że Pan Jezus nie przemawia na górze, tylko na początku tego fragmentu słyszeliśmy, że Pan Jezus z dwunastoma zszedł na równinę. To jest inne kazanie. To kazanie nazywamy kazaniem na równinie. Ewangelista Łukasz zapisał nam to kazanie. Podobie- są podobieństwa i są różnice pomiędzy tymi dwoma kazaniami. I podobieństwa są bardzo czytelne. No tu mamy błogosławieństwa i tutaj. Różnice też są czytelne. Liczba jest inna. Tam osiem, tutaj cztery. Ale też możemy powiedzieć, że przynajmniej niektóre z tych błogosławieństw wypowiedzianych na równinie są bardziej konkretne i prozaiczne w porównaniu do bardziej duchowych i ogólnych sformułowań, które Pan Jezus wypowiedział na górze. Tutaj nie ma jakiejś sprzeczności. Spójrzmy zwłaszcza na to, tę wyjątkowo wyrazistą różnicę pomiędzy błogosławieństwem ubogich. Mówi Pan Jezus dzisiaj, błogosławieni ubodzy, a na górze powiedział, błogosławieni ubodzy w duchu. Z innej strony poruszył zagadnienie tego, kto jest szczęśliwy ewangelicznym Bożym szczęściem, ale tutaj nie ma jakiegoś napięcia dużego, tym bardziej, że ci ubodzy, do których, do których mówi Pan Jezus, określamy ich hebrajskim słowem anawim, mówimy ubodzy Boga, to byli ludzie materialnie ubodzy, a zarazem to ich materialne ubóstwo skłaniało ich do tego, żeby zwracać się z pokorą i ufnością do Boga. Wiedzieli, że sami nie są w stanie zapewnić sobie wszystkiego, co potrzebują do życia, więc do kogóż mają wołać, jak nie do Boga? Z pustymi rękami, jak dzieci, zwracają się ku Bogu, ufni, że On się o nich zatroszczy. To jest duchowe ubóstwo, pokora, zaufanie, świadomość własnej niewystarczalności. Duchowe ubóstwo, dziecięctwo duchowe. No, to jest ta postawa.
Ale nie chciałbym poprzestać tylko na takich ogólnych uwagach, ale chciałbym wam też pokazać, jak bardzo konkretnie i jak bardzo pięknie ta Ewangelia może przekuć się w życie człowieka. A pokażę wam to na przykładzie człowieka, który w wyjątkowo wyrazisty sposób zrealizował to, te słowa, że błogosławieni są ubodzy. Wiecie pewnie, bo to często w kazaniach można usłyszeć, co znaczy to słowo błogosławieni, greckie makarios, to znaczy szczęśliwi. A jak pomyślimy o radości świętych, o ich szczęściu, oczywiście bardzo wielu można by świętych wymienić, którzy byli ludźmi bardzo radosnymi, ale na pewno jednym z nich, wyjątkowo wybijającym się swoją radością, jest święty Franciszek z Asyżu. Błogosławieni ubodzy. Franciszek też jest ubogi, jest ikoną ubóstwa w Kościele, no, takim świętym, którego szczególnie z ubóstwem kojarzymy. Posłuchajcie więc proszę, jak to błogosławieństwo, te, ta nauka Pana Jezusa zrealizowała się w życiu świętego Franciszka, a pokażę wam to na przykładzie bardzo znanego opowiadania, anegdoty z jego życia o tym, jak święty Franciszek tłumaczył bratu Leonowi, czym jest radość doskonała. Posłuchajcie. Kiedy święty Franciszek szedł raz porą zimową z bratem Leonem z Perugii do Matki Bożej Anielskiej, czyli do miasta Porcjunkula, a ogromne zimno dokuczało im wielce, zawołał na brata Leona, który szedł przodem i rzekł: Bracie Leonie, choćby bracia mniejsi, tutaj chodzi o Franciszkanów, choćby bracia mniejsi dawali wszędzie wielkie przykłady świętości i zbudowania, mimo to zapamiętaj sobie pilnie, że nie to jest jeszcze radość doskonała. Kiedy święty Franciszek uszedł nieco drogi, zawołał nań po raz wtóry: O bracie Leonie, choćby brat mniejszy wracał wzrok ślepym i chromych czynił prostymi, wypędzał czarty, wracał słuch głuchym i chód bezwładnym, mowę niemym i, co jest większą rzeczą, wskrzeszał takich, co byli martwi przez dni cztery. Zapisz sobie, że nie to jest radość doskonała. I uszedłszy nieco, krzyknął znów głośno: O bracie Leonie, gdyby brat mniejszy znał wszystkie języki i wszystkie nauki i wszystkie pisma, także umiałby prorokować i odsłaniać nie tylko rzeczy przyszłe, lecz także tajemnice sumień i dusz. Zapisz, że nie to jest radość doskonała.
Uszedłszy nieco dalej, zawołał święty Franciszek jeszcze głośniej: o bracie Leonie, owieczko Boża, choćby brat mniejszy mówił językami aniołów i znał koleje gwiazd i moce ziół, i choćby mu objawiły się wszystkie skarby ziemi, i choćby poznał właściwości ptaków i ryb i zwierząt wszystkich, i ludzi, i drzew, i skał, i korzeni, i wód, zapisz, że nie to jest radość doskonała. I uszedłszy jeszcze nieco, zawołał święty Franciszek głośno: o bracie Leonie, choćby brat mniejszy umiał tak dobrze kazania mówić, że nawróciłby wszystkich niewiernych na wiarę Chrystusową. Zapisz, że nie to jest jeszcze radość doskonała. I kiedy mówiąc tak uszedł dwie mile, brat Leon z wielkim zdziwieniem zapytał: ojcze, błagam cię, powiedz mi, co to jest radość doskonała? A święty Franciszek tak rzecze: kiedy staniemy u Matki Bożej Anielskiej deszczem zmoczeni, zlodowaciali od zimna, błotem oklapani i zgnębieni głodem i zapukamy do bramy klasztoru, a odźwierny wyjdzie gniewny i rzeknie: coście za jedni. A my powiemy: jesteśmy dwaj z braci waszej. A on powie: kłamiecie, wyście raczej dwaj łotrzykowie, którzy włóczą się, świat oszukując i okradacie biednych z jałmużny. Precz stąd. I nie otworzy nam. I każe stać na śniegu i deszczu zziębniętym i głodnym aż do nocy. Wówczas, jeśli takie obelgi, taką srogość i taką odprawę zniesiemy cierpliwie, bez oburzenia i szemrania, o bracie Leonie, zapisz, że to jest radość doskonała. Jeśli dalej pukać będziemy, a on wyjdzie wzburzony jak nisponiów natrętnych, wypędzi nas lżąc i policzkując i powie: ruszajcie stąd opryszki nikczemne, idźcie do szpitala, bowiem nie dostaniecie tu jedzenia ani noclegu. Jeśli zniesiemy to cierpliwie i pogodnie i z miłością, o bracie Leonie, zapisz, że to jest radość doskonała. Jeśli mimo to uciśnieni głodem i zimnem i nocą dalej pukać będziemy i wołać i prosić, płacząc rzewnie, by dla miłości Boga otwarli nam chociaż i wpuścili do sieni, a ów jeszcze wścieklejszy powie: a to bezwstydne hultaje, dam ja im, jak na to zasługują. I wyjdzie z kijem sękatym, chwyci nas za kaptur i ciśnie o ziemię i wytarza w śniegu i będzie bić raz po raz tym kijem. Jeśli to wszystko zniesiemy pogodnie, myśląc o mękach Chrystusa błogosławionego, które winniśmy ścierpieć dla miłości Jego. O bracie Leonie, zapisz, że to jest radość doskonała.
Przeto słuchaj końca, bracie Leonie. Ponad wszystkimi łaski i dary Ducha Świętego, których Chrystus udziela przyjaciołom swoim, jest pokonanie samego siebie i chętne dla miłości Chrystusa znoszenie mąk, krzywd, obelg i udręczeń. Z żadnych bowiem innych darów Bożych nie możemy się chlubić, gdyż nie są nasze, jeno Boże. Przeto mówi apostoł, cóż masz, co nie pochodzi od Boga, a jeśli od Niego pochodzi, dlaczego się tym chlubisz, jakby pochodziło od ciebie? Lecz krzyżem udręki i utrapienia możemy się chlubić. I przeto mówi apostoł, będę się chlubił jedynie krzyżem Pana naszego, Jezusa Chrystusa. Doskonała radość Franciszka. Jak się to pierwszy raz słyszy, no to naturalną reakcją jest, że to jest jakieś wariactwo. A już na pewno to jest coś zadziwiającego. Spójrzmy na tę drogę Franciszka, drogę błogosławieństw, po prostu drogę Ewangelii. Na tle tego, do czego jakoś przywykliśmy, co obserwujemy, a może i nieraz współtworzymy. Taki styl życia, że nie będę krzywd cierpliwie znosił, tylko będę ciągle narzekał. Nie będę na zło odpowiadał dobrem, ale będę na zło odpowiadał złem, że jak ktoś mi zajdzie za skórę, to zaraz go obmówię albo jeszcze coś gorszego zrobię. To jest to, do czego nas skłania nasza skażona grzechem ludzka natura. A czy jest coś w tym pięknego? Nie ma, nic tu nie ma pięknego. Nie, nie ma w tym żadnej radości. Może jest chwilowa ulga, ulżenie swojej złości, ale nie ma nic, co by zaspokoiło najgłębsze pragnienia ludzkiego serca. Nic pięknego, nic fascynującego. A za to bycie człowiekiem, który podobnie jak święty Franciszek idzie ewangeliczną drogą błogosławieństw, krzywdy cierpliwie znosi, urazy chętnie daruje, błogosławi tym, którzy go przeklinają. I ma w tym wszystkim pokój i radość. To jest coś pięknego, to jest piękna droga, to jest piękne zaproszenie. Do każdego z nas Chrystus to zaproszenie skierował. Przyjmij proszę to zaproszenie. To zaproszenie do bycia człowiekiem prawdziwie szczęśliwym już tu na ziemi, przy wszystkich trudach tego życia i do szczęścia nieskończenie większego po drugiej stronie. Zakończę modlitwą. To znana modlitwa, nazywana modlitwą franciszkańską. Nie napisał jej święty Franciszek, ale dobrze ona odzwierciedla franciszkańskiego ducha. Proszę, włączcie się duchem w tę modlitwę.
Panie, uczyń mnie narzędziem Twojego pokoju. Tam, gdzie nienawiść, pozwól mi siać miłość. Gdzie krzywda, przebaczenie. Gdzie zwątpienie, wiarę. Gdzie rozpacz, nadzieję. Gdzie mrok, światło. Tam, gdzie smutek, radość. Spraw, Panie, abym nie tyle szukał pociechy, ile pociechę dawał. Nie tyle szukał zrozumienia, co rozumiał. Nie tyle by, był kochany, ile kochał. Albowiem dając, otrzymujemy. Przebaczając, zyskujemy przebaczenie, a umierając, rodzimy się do życia wiecznego. Amen.